Zawodnicy KSW, może się przedstawcie z imienia i nazwiska i numer buta, bo to nie każdy zna, tutaj może od lewej.
Od lewej. Janek Błachowicz 44, ale zależy jaka firma obuwnicza, bo się waha od 43 do 45.
Okay.
Wojtek Orłowski 46, 47, 180 na klatę.
46 to dużo.
Co ja mówię, może no, kątówką czasem przyjadę, to jest 45, nie?
Aha.
Łukasz Jurkowski, od paru miesięcy na emeryturze.
No tak, emerytura, ale numer buta.
<laughs> A 46.
To tak samo, to wy się wymieniacie tu z kolegą.
Nie, fakt jest faktem, że mam jedną parę od ciebie, nie? Elegancko, prezencik.
Właśnie ty miałeś mi buty załatwić, bo my żeśmy tam gadali kiedyś i tak coś temat umilkł.
No tak wyszło, nie?
Chciałem wyzwać takiego osobnika z mojego miasta, niestety Marcina Najmana, na pojedynek. Marcinku, daj mi pół roku, ja się tu ogarnę i możemy startować w jakichś zawodach. To wiesz, pokażę ci, że człowiek z ulicy też może cię pokonać. Mój ojciec mówi, że ty tam nie jesteś bokserem, tylko tym półzawodowcem, czy coś takiego. No i teraz, jakie mam szanse? No chłopaki, ocencie. Może najpierw tutaj już na emeryturze, no ale młody emeryt, taki coś jak policjanci mają i wojskowi emeryturę wcześniejszą, to może kolega.
Sportową emeryturę, bo tam, wiesz, czynnie jeszcze w sporcie. Na początek, kim jest Najman?
Właśnie, Najman, w życiu nie słyszałem.
Podobno bokser, jak była jakaś walka z gościem, Marcin Najman tam bilans 5-3-0 z Janem jakimś Cirokiem, walk 27, 25 porażek, jedno zwycięstwo, jeden remis, wodobrzusze, wygrał na punkty.
Znaczy bokser.
No ja nie wiem.
Nie no, bądźmy szczerzy, pół roku solidnego treningu, czy takiego na pół gwizdka, bo to jest bardzo ważne.
Nie, solidnego, tu ja podpiszę cyrograf.
Jak solidny, to za 2 miesiące. Tak, śmiało, śmiało, śmiało.
A, to co muszę zrobić? Masowo, bo ja, teraz możecie się śmiać, ja ważę 92,5 kilo. Czyli już pod ciężką podchodzę, nie?
Absolutnie wystarczy, 2 miesiące treningu, bez dużego napinania się, żeby kontuzji nie złapać. I ja myślę, że spora szansa na to, abyś odniósł pierwsze zawodowe zwycięstwo.
A ty, Wojtek, też tak myślisz? Będziesz moim mentorem? Tak. Poprowadzicie mnie i później wy... Bo ja już mam na przykład dla siebie ksywkę, wiesz. Bo to każdy, ty masz Juras, ty masz tam gentleman, nie wiem też kto to w ogóle wymyślił, ale ja mam na...
Ja nie mam ksywki jeszcze.
Jak nie masz? Nie ma?
Jano.
Ja no. A ja miałbym zamaskowany mamrotek. Ja bym wychodził w taki jak maska Zorro. No oliwiony, spocony, tam by nikt nie sprawdził, nie? Chodził, ja bym tam tu mnie malowali, czy okej? Ja mówię okej. Szczękocisk, tu bym zakładał i od razu. I teraz pierwsza taktyka, jak myślicie? Co powinien, wiesz, on wchodzi, on tam też wyskakuje, dotknie, nie poczujesz lakieru. I teraz co ja muszę, od razu na gościa uderzyć, do parteru go, czy jak?
Wiesz co, wystarczy nic nie robić.
Aha, sam się połamie. Widzisz, kurwa, Marcin, widzisz? Można, można.
Nogę wystawić, wystarczy nogę wystawić.
Aha, i on się nadzieje i się połamie.
Tak, nie wiem, kiedyś już tak zrobił.
Tak. No i trzeba pamiętać, że kluczem do sukcesu jest kondycja pozwalająca ci na walkę dłużej niż 30 sekund. 30 sekund odcięcie tlenu pana na N.
Jak mieszkasz na czwartym piętrze na przykład, nie używasz windy i to zrobisz, no nie?
Nie, mieszkam w domu teraz.
Często wychodzi z domu?
Do taksówki.
Jeżdżę taksówkami. Do taksówki.
Ale to wystarczy.
Palisz węglem w piecu?
Nie.
Drzewem?
Mam gazowy.
Gazowy.
Automatyczny. Nie będziemy tu to reklamy robić jakiej firmy, ale znanej.
No to i tak wystarczy.
Wystarczy, że włączysz ten. Wystarczy, że włączysz.